Witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażemy Wam drukarkę A dwa plus Epsona Stylus Pro trzydzieści osiem osiemdziesiąt.
Profesjonalna drukarka wielkoformatowa A dwa plus o niewielkich wymiarach, która zmieści się na biurku, drukuje najwyższej jakości trwałe zdjęcia, kolorowe i czarno-białe na szerokim zakresie nośników dzięki atramentowi Ultra Chrome K trzy z technologią Vivid Magenta. Drukarka Epson Stylus Pro trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt drukuje w arkuszach od A cztery do A dwa plus.
Pozwoli za szybko powiedziałem.
Wygodny panel do obsługi drukarki. Duże pojedyncze wkłady atramentowe o pojemności osiemdziesiąt mililitrów zapewniają większą wydajność. Szeroka gama kolorów z żywym niebieskim i purpurą. Doskonałej jakości obrazy monochromatyczne dzięki trzem poziomom czerni.
Wydruk wykonamy na papierze Epsona Premium Semi-Gloss Photo Paper.